Cześć, bardzo Was serdecznie witamy. W dzisiejszej Ewangelii słyszymy: jeśli ktoś chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech co dzień bierze krzyż swój i niech mnie naśladuje. Maryjo, pomóż nam podejmować z odwagą każdego dnia krzyż drobnych przeciwności, które nas spotykają, i pomóż nam nigdy nie tracić przez nie humoru. Dzisiaj też chcemy się pomodlić w intencji pokoju. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi.
I poczęła z Ducha Świętego.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Oto ja, służebnica Pańska.
Niech mi się stanie według słowa Twego.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
A Słowo stało się ciałem.
I zamieszkało między nami.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się, łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz wlać w serca nasze, abyśmy, którzy przez zwiastowanie anielskie wcielenie Chrystusa, Syna Twojego poznali, przez mękę Jego i krzyż do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Bardzo dziękujemy za wspólną modlitwę. <laughs> Dziękujemy bardzo za polubienia i za komentarze. Dzięki nim wiemy, że się wspólnie razem modlimy. Jutro zapraszamy o 12:00 już normalnie na żywo, bo nie będę mieć zajęć. Jak zasubskrybujecie, to możecie otrzymywać powiadomienia. I trzymajcie się do jutra. Udanego dnia. Cześć!
Cześć!